Siemano, kolejna sobota przed nami, mnóstwo znowu meczów, no a my dalej tutaj forma do dupy, bo wczoraj nic nie siadło, no ale co tutaj zrobisz, co poczniesz, trzeba tutaj walczyć, czołgać się nawet bez nogi, bez ręki, no bo tak na tym to polega to hobby, nie? Czasami jest właśnie takie gorzkie, już nie będę tutaj przytaczał <laughs> porównań. Lecimy, lecimy dzisiaj na Superbecie, jak zawsze, i tutaj przypominam, że dzisiaj jest jeszcze dostępna promocja na mecz Realu Madryt ze Espanyolem, możecie tutaj zgarnąć dodatkowe 3 stówki. Jest to oczywiście opcja, która ma przynieść nowych graczy na Superbecie, więc jeżeli nie masz tam konta, chciałbyś takie założyć, możesz to zrobić z naszego linku, który będzie się znajdował w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta weryfikujesz je, potwierdzasz zgody marketingowe. No bo ta druga kwestia tutaj najważniejsza, nie? A weryfikacja, jak zrobisz od razu, to już masz z głowy. No i kolejny krok to wpłata 5 dych. Minimum 5 dych w jednym depozycie. Tu trzeba pamiętać, że pierwszy depozyt to jest podwojenie aż do 200, czyli możecie sobie wpłacić 200, jak ktoś jest tutaj zainteresowany polecieć mocniej oczywiście, no ale nie jest to jakby obligatoryjne. 5 dyszek, jesteś zapisany do promocji na Real Madryt, na mecz Realu Madryt ze Espanyolem. Tu trzeba pamiętać też, że, znaczy pamiętać, fajne tutaj nagroda jest, bo za wpłatę minimum 5 dych 35 ziko free beta jeszcze wpada ekskluzywnego, nie? Także całkiem fajnie tutaj wygląda. Następny krok to <clears throat> zagranie kuponu solo za minimum 2 zł na to, że Real Madryt dzisiaj ogrywa Espanyol. No, pewniaczek jak nic, no, w sumie nie chcę tak tego mówić, ale no duże, duże tutaj szanse ze strony Realu Madryt na to, że dzisiaj sobie <clears throat> zgarną dodatkowe 3 punkty. No i jeżeli tak się stanie, to w przeciągu 72 godzin dodatkowe 3 stówki w bonusie tutaj wlatują na twoje konto. Bonus do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym 1,91 łącznie na całym kuponie, także nie jest to nic skomplikowanego, co by mogło tutaj przeszkodzić. Tak jak mówiłem, pierwszy link, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie się znajdował link, nie? Możecie sobie kliknąć i sprawdzić. Może wam się tutaj spodoba. Lecimy z konkursem, dyszka będzie do zgarnięcia na Superbecie. No i tutaj zasady, jak zawsze, są takie same i niezmienne, czyli łapa w górę, subskrypcja tego kanału, w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki. W dzisiejszym meczu pomiędzy Go Ahead Eagles a Ajaxem typujecie do godziny 20. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Superbecie nie biorą udziału w zabawie. Czy mamy tutaj wszystko już za sobą zrobione? Mamy. No to przejdźmy teraz do przeglądu typów, które lepiej dzisiaj unikać, zastanowić się, czy zagrać na odwrót. Żartuję, wczoraj Terror bardzo blisko był, walijska liga mu zepsuła, a taka tasiemka by fajna siadła. No niestety, niestety trzeba obejść się smakiem dzisiaj, z racji tego, że nikt nie trafił wczoraj, lecimy alfabetycznie i zaczniemy od Fabregasa w takim razie. Warta Poznań z Arką Gdynia, obie drużyny strzelą gola lub powyżej 2,5 gola po kursie 1,60. Generalnie to jest taki sam, znaczy trebel na te same zdarzenia, tylko mecze się zmieniają. HamKam z Lillestrøm, również tutaj obie drużyny strzelą gola i lub powyżej 2,5. I Rennes z Lens the same. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej 2,5 gola. Bardzo fajny trebelek, bo ja tutaj zawsze mówię, że bardzo mi się podoba ten rynek. Kursy całkiem fajne z tego wyszły i 3,56 łącznie dzięki temu, także Fajnie, fajnie, fajny tutaj pierwszy kupon. Zobaczymy, co jest dalej. Od Frediego. Bristol City z Oxfordem United. Znowu tutaj rzuty rożne się pojawiają. Bristol City ma wykonać co najmniej 6 rzutów rożnych. Coventry City ze Swansea City. Coventry tutaj ma z kolei wykonać 5 rzutów rożnych i Juventus Napoli powyżej 1,5 gola po kursie 1,42. <clears throat> Czasami właśnie takie kursy w meczach Juventusu były wystawiane na over 1,5 gola. I tutaj Freddy właśnie poluje. Poluje na co najmniej dwie bramki po fajnym kursie. 2,96 łącznie tutaj wyszło. No i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, miało być alfabetycznie, ale tutaj Terrora puszczę na trzecie miejsce. Ja będę ostatni, bo jestem ostatni. Werder Brema z Bayernem Monachium powyżej 1,5 gola w meczu i Bayern Monachium ma ten mecz wygrać. Czyli dzisiaj w stronę Bayernu, który ostatnio się zabawił 9-2. <laughs> Kurde, jest potencjał w ofensywie, jest potencjał. I trzeba z niego korzystać w każdym meczu. Eintracht Frankfurt z Borussią Mönchengladbach BTTS-ik i New York City Inter Miami. Zaglądamy do MLS-a powyżej 2,5 gola w meczu. No podoba mi się ten trebel. Generalnie się wszystkie propozycje mi się podobają. Nawet rzuty rożne, nie? Także coś tutaj jest na rzeczy. 3,19 kursiwo. No i mój dubel na dzisiaj. Dubel. Liverpool z Bournemouth. Stawiam tutaj na zwycięstwo Liverpoolu z handicapem. A tutaj po tej wtopie z Nottingham po prostu no trzeba zareagować odpowiednio. Grają teraz z średnim Bournemouth u siebie, no to nie widzę tutaj innego wyjścia jak pokrycie tego handicapu, żeby tutaj zmazać plamę. Ostatnio w Milanie wygrali 3-1 z Milanem właśnie, także no myślę, że tutaj szybko wrócą na odpowiednie tory. I Fenerbahce Galatasaray, turecki klasyk, stawiam tutaj na powyżej 2,5 gola. Tu osobiście zastanawiałem się nad BTTS-em, ale jak sobie sprawdziłem historię meczów bezpośrednich, to bardziej mi się spodobał over 2,5 gola jeszcze po lepszym kursie, no bo tych BTTS-ów to tam za dużo nie było, a overki tutaj się pojawiały. Niemniej w tym meczu akurat spodziewam się wszystkiego, bo obie ekipy mają przepotężne ofensywy, jak na turecką ligę, także można tutaj się spodziewać kilku goli, ja właśnie tak sobie się spodziewam. 2,82 kursiwo, no i mamy wszystko zrobione. Przegląd dzisiejszych czterech kuponów w pojedynku, który prowadzi, nie wiem kto prowadzi, zapomniałem. Będzie w opisie. Tymczasem bawcie się dobrze w sobotę. Elo. Cześć!